Witam Was wszystkich ponownie. Słuchajcie, wczoraj robiłem formatki pod klamki. Eee, formatki, które stworzyłem, przelałem, że tak powiem, na folię, na folię bezbarwną P P F-a. I pokażę Wam właśnie zaraz, jak, jak to przykleję pod klamki. Mm. No powiem Wam szczerze, że sam jestem zdumiony, że mi aż tak fajnie to wyszło, więc nie będę zanudzał, tylko Wam po prostu pokażę. Dobrze, słuchajcie, to co zawsze powtarzam, czyli powierzchnia musi być czysta, sucha, wolna od kurzu, brudu, ponieważ nic innego potem, jak tego nie wyczyścicie, zostanie to wszystko pod folią, to będzie bardzo brzydko wyglądać, więc radzę dobrze to wyczyścić. Jakiś taki alkohol, który szybko odparuje, będzie dobry.
Super. Pokażę troszkę bliżej może. <clears throat> Dobrze, słuchajcie. Szkopuł jest w tym wszystkim taki, a żeby wyciągnąć z tego wodę, można sobie odblokować troszkę klamkę, żeby mieć więcej miejsca. Fajne jest to, że po prostu ten temat jak gdyby <clears throat> od samego początku, od zrobienia formatki, od, no w ogóle to od pomysłu, od pomysłu po zrobienie formatki, po przelanie tego, przerysowanie na, na folię, na duży bryt. Z dużego brytu to wyciąłem. <clears throat> Także temat jest spoko. Myślę, że fajnie Wam pokazać. Oczywiście, no, żeby nie było, folia pod klamki bezbarwna, czy, czy też na inne elementy, to nie jest jakaś nowość, wow, bo robi się to już od dawna. No ale ktoś, kto w tym nie siedział i stawia swoje pierwsze kroki, spoko, spoko temat. Także myślę, że taka folia zabezpieczy fajnie tą wnękę. A poza tym, jak dobrze wiemy, zazwyczaj to panie niestety, ale chyba bardzo niszczą tą, tą powierzchnię wnęki klamki przez pierścionki, po paznokcie. No i wtedy ta powierzchnia wygląda kiepsko, a jednak taka folia zabezpiecza tą wnękę, bo No bo to jest właśnie idea tej folii i zamysł taki, że folia ma chronić przed rysami. Auto jest po korekcie lakieru, auto jest po detailingu wnętrza. No i teraz ma zrobione wnęki pod klamki. I wydaje mi się, że jest fajna, fajny temat. Także zobaczcie sami, jak wyszło. A więc wyszło tak. No troszkę będę miał pewnie problemów z ostrością, ale wybaczcie. To była, to był dół, tutaj widzicie górę. O, teraz może będzie lepiej widać. Także na pewno ta powierzchnia tutaj zabezpieczona jest przed zarysowaniem, więc jest ok. Standardowo drugą stronę już mam gotową. Też Wam szybciutko pokażę, jak wyszło. Tu przednie prawe drzwi też już gotowe. Dobrze, słuchajcie. Tą stronę Wam pokazałem, czyli tylne lewe drzwi. Teraz będę się zabierał za, za przyklejenie folii na wnękę od kierowcy. Formatki się przydały, pewnie się przydadzą jeszcze na, na jedno auto. I jak znam siebie, to pewnie takich filmów będzie teraz więcej, ponieważ, ponieważ, ponieważ oklejanie jest fajne. Także też się go uczę dopiero, więc zaczynam od tych małych drobiazgów, progi, klamki yy, i pewnie będę, pewnie będę szedł w, w coś większego, ale to wszystko niebawem, więc yy, mam nadzieję, że film się podobał i, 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 i no i napiszcie czasem coś, czy się podobało, czy się rady przydały, także wszystko.